Zanim sobie zaczniemy mówić o państwie polskim i jego początkach, warto sobie w ogóle powiedzieć o Słowianach jako ogół ludów. Więc Słowianie to, były, to był zbiór plemion i oni mieli religię politeistyczną, czyli wiadomo, wielobóstwo. Wyznawali głównie, możemy sobie zapiszemy Słowianie. Słowianie jakby takie najważniejsze hasła. Jest Słowianie. Religia politeistyczna, czyli wielobóstwo politeistyczna. I tutaj mamy takie może, mieliśmy mnóstwo tych bogów, jak zaciekawionych to odsyłam albo do literatury, albo do internetu, a propos religii Słowian, ale tutaj mamy głównie wiarę w przesądy, tutaj na przykład topienie Marzanny, zapiszemy sobie Marzanna, czy część po prostu jakby w tej, w naszej kulturze jest nadal obecna, jakby tamtych na przykład Baba Jaga też obecna w kulturze Słowian, jest obecna na przykład w naszych bajkach. To są elementy kultury słowiańskiej. Przede wszystkim ród jako dość ważna jednostka rodzinna. Państwo słowiańskie było zazwyczaj zarządzane przez księcia, książę, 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 książę jest, książę jest razem z razem ze starszyzną plemienia. To jeszcze to będzie książę, starszyzna. To jest jakby taki, można powiedzieć, oddział, znaczy jednostki rządzące. Tutaj książę zazwyczaj się radził starszyzny. Książę miał swoją drużynę wojów, czyli książę, drużyna, którzy go otaczali i byli mu wierni, ale o tym jeszcze powiem dokładnie przy państwie polskim. Poza tym mieliśmy jeszcze, wiadomo, inne wolne zawody wojowników mieliśmy, woje, rzemieślnicy, chłopi. I oni tworzyli, wszyscy oni tworzyli wspólnotę, czyli plemię. I jeszcze mieliśmy niewolników i oni byli poza tą strukturą. Zdecydowanie poza. Dla chłopów mamy charakterystyczną, chłopi, tutaj zapiszemy sobie, metoda wypaleniskowa.
Czyli oni, żeby, o, metoda wypaleniskowa,
Po prostu żeby
po prostu żeby uzyskać, e, uzyskać żyzną ziemię, po prostu wypalano las, popiół, który wypalił las, narzyźniał glebę, no i na niej sadzono. I żeby uzyskać kolejne, kolejne tereny pod uprawę, no trzeba było palić kolejne las i tak dalej, i tak dalej. Stąd na przykład się wzięła nazwa ponoć plemienia Polanie, dlatego, bo oni mieli po prostu później dużo polan, no bo to wypalali i to później rosło. Czasem to się przekształciło w dwupolówkę i trójpolówkę, o której sobie jeszcze kiedyś powiemy. No i pierwsze państwo Słowian, jakie znamy, pierwsze państwo,
Pierwsze państwo założyło
Pierwsze państwo założył e, frankijski kupiec Samon.
samo
Zapiszemy samo e, Samon i e, było to około sześćset dwudziestego czwartego roku. sześćset dwudziesty czwarty
około.
rok, około, nie? Około. Um, I to państwo było państwem Słowian zachodnich, bo mieliśmy jakby podział na Słowianie zachodni, a to tak, to między innymi tak odpowied- językowo odpowiednikiem byłaby właśnie Polska dzisiejsza, Czechy, Słowacja. Słowianie wschodni to Ukraina, Białoruś, Rosja, a południowi oni byli od nas no, oddzieleni, się do tego trochę inaczej rozwijali, byli oddzieleni od nas przez Madziarów, czyli Węgrów. I to, i to tereny bardziej tam Bułgaria, Serbia, Chorwacja. Znaczy Bułgarzy to nie są Słowianie, ale oni, to oni sobie z czasem do nas przybyli, a to zaraz sobie o tym powiemy. No i Samon tworzy to państwo wskutek buntu, gdyż tamci Słowianie byli uciskani właśnie przez plemienia Awarów, no i wykorzystując ich porażkę w walkach z Bizancjum, wykorzystuje słabość, no i pobudza do buntu, jest uznawany za wielkiego władcę, ale w sześćset sześćdziesiątym, w sześćset sześćdziesiątym, tak, w sześćset sześćdziesiątym roku upadek tego państwa, czyli to był taki jakby dopiero początek państwowości, możliwości państwowości słowiańskiej. I innym, mieliśmy później jeszcze takie inne, takie może bardziej poboczne, ale jeszcze ważne było państwo wielkomorawskie. Zapiszemy sobie po prostu wielkomorawskie. Wielkomorawskie.
Powstało ono około na początku
Powstało ono około na początku dziewiątego wieku. Dziewiąty wiek, początek. Początek i było założone e, przez władcę Mojmira. E, później jego syn Rościsław, i to, to jest dość ważne, sprowadził tam do tego państwa wielkomorawskiego To, i to, to państwo obejmowało, można powiedzieć, tereny dzisiejszej południowej Polski, Słowacji, Czech, trochę tam może jeszcze bardziej na zachód, a państwo Samona, bo o tym sobie nie powiedzieliśmy. Państwo Samona to bardziej tak Słowenia, Czechy, Słowacja, nawet południowo-wschodnie Niemcy. Tak około, bo nie jesteśmy pewni, nie mamy jakby dokładnych dowodów, jaka, jaki był dokładny zasięg tego państwa. No i wróćmy do Rościsława, syna Mojmira. Rości, Rościsław, władca państwa wielkomorawskiego, sprowadza Cyryla i Metodego, świętych obecnie Kościoła katolickiego, także prawosławnego. I oni właśnie chrystianizują tamte tereny. I co jest ważne, Cyryl, jak widzimy po lewej, to jest obraz Jana Matejki. Cyryl tworzy, to może zapiszemy sobie, Cyryl,
I
Cyryl i Metody,
metody, czyli apostołowie
Metody, czyli apostołowie Słowian, zwani także braciami, braciami sołuńskimi, dlatego, bo Sołuń to są Saloniki, a oni właśnie stamtąd, stamtąd przybyli nawracać Słowian. No i Cyryl tworzy Głagolicę. No, Cyryl. Głagolica.
Głagolica, która później,
Głagolica, która później przez uczniów Metodego, bo później po śmierci Cyryla i Metodego jakby tam ich uczniowie opuszczają państwo, gdyż państwo wielkomorawskie, bo tam zyskują wpływy duchowi zachodni. Głagolica później jest przekształcona w ulepszoną Cyrylicę
ona jest pewnie już wszystkim znana,
i ona jest pewnie już wszystkim znana, jest używana do dziś na przykład w Rosji czy też Bułgarii, bo uczniowie Cyryla i Metodego właśnie oni przenoszą się do Bułgarii, gdzie znajdują miejsce dla siebie i tam tworzą dopiero Cyrylicę. No i Głagolica to jest jakby pierwszy, pierwsza odmiana, to, to się na, na to pismo się mówi pismo starocerkiewno-słowiańskie. I oni tłumaczą na ten język Pismo Święte, a także wprowadzają go, co jest wyjątkowe jak na tamte czasy, do liturgii, pomimo sprzeciwu jakby duchowieństwa, papież się na to zgadza i wprowadzają do liturgii język, no, język słowiański. Inne takie państwa, które jeszcze warto wymienić, to są Czechy.
Czechy
Czechy, Czechy szybko się stają lennem Niemiec.
założyła dynastia Przemysłu,
Założyła dynastia Przemyślidów,
o których będziemy jeszcze słyszeć.
o których będziemy jeszcze słyszeć w historii Polski. Mieliśmy jeszcze Ruś Kijowską na wschodzie.
Ona się głównie,
Ona się głównie, e, Ruś Kijowska, ona się głównie opierała na kontaktach tam wokół Nowogrodu i e, Kijowa i ją zak- zakłada legendarny zresztą później Ruryk e, dynastii Rurykowiczów.
głównie
I ta dynastia właśnie sprawowała władzę w Rosji aż do tysiąc sześćset dziesiątego roku. Między innymi jej przedstawicielami jest car Iwan czwarty Groźny, który zresztą jako pierwszy w ogóle przyjął z tej dynastii tytuł cara. I Ruś Kijowska w dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku, to jest dość ważne, przyjmuje chrzest,
Ale w obrządku wschodnim.
ale w obrządku wschodnim. Ruś Kijowska obrządek wschodni, Czechy obrządek zachodni, czyli oni jakby pod, zaczynają podlegać po prostu tym wpływom Bizancjum. I to przyjmuje chrzest, przyjmuje Włodzimierz Wielki. Włodzimierz Wielki.
I to by było na temat Słowian wschodnich.
Wielki. I to by było na temat Słowian wschodnich. I tak jak mówiliśmy, wracamy do Słowian południowych, których w siódmym wieku mamy najazd, siódmy wiek, najazd,
Bułgarów.
najazd Bułgarów.
Okazują się
Tylko Bułgarowie okazują się bardzo, no nie powiem przyjaźni, bo ich najechali, nie? Ale Bułgarowie asymilują się jakby z tamtejszą ludnością, przyjmują jej obyczaje, kulturę i właśnie do nich przybywają ci uczniowie, tak jak sobie wspomnieliśmy, Metodego, tworzą cyrylicę. Jeszcze mamy państwo serbskie nam się tworzy.
Państwo serbskie,
Państwo serbskie.
serbskie
Serbskie i państwo Chorwatów.
Chorwatów. I Chorwaci
Chorwaci, jeszcze sobie zapiszemy. I Chorwaci jeszcze mają obrządek łaciński.
Bułgarzy.
Bułgarzy, Bułgarzy zdecydowanie obrządek wschodni. I zresztą ten chrzest przyjęli w osiemset sześćdziesiątym szóstym roku. I tak było państwo serbskiego, tutaj może trochę aż za daleko poszedłem, mówiąc, że to państwo, to głównie chodzi po prostu o plemiona serbskie, które się osiedlały w tamtym terenie, bo państwo serbskie jako tako powstało dopiero koło dwunastego wieku, czyli w zasadzie można powiedzieć, że tutaj nie do końca chodzi o sam lud, co się z nim działo w tamtym okresie. No i to by było tyle na temat właśnie kultury Słowian i w ogóle rozwoju ich pierwszych państw.